Najpierw musiałbym wiedzieć, że cokolwiek z tego, co przekazuje Gazeta Wyborcza, ma jakikolwiek walor obiektywności i rzetelności, bo ja jak widzę tabelę meczów na przykład albo Ligi Polskiej w Gazecie Wyborczej, to sprawdzam na wszelki wypadek w innej gazecie, czy to, czy to się wszystko zgadza. No właśnie, szanowni państwo, nie ma Centralnego Portu Komunikacyjnego, nie ma atomu, nie będzie tego atomu, nie ma zerowego vatu na żywność, ale za to mamy wyższe ceny. Mamy drożyznę, która atakuje Polaków ze wszystkich stron. Ten rok, rok drożyzny można podsumować w taki sposób. Zlikwidowali tarcze, tarcze, które chroniły miliony polskich rodzin, miliony polskich gospodarstw domowych. Tych tarcz dzisiaj nie ma. Zasadniczo podnieśli ceny na żywność właśnie poprzez to, że zlikwidowali zerowy vat na żywność. O tym jeszcze za chwilę dwa słowa powiem. I wreszcie puścili na żywioł i sami zastymulowali wzrost cen energii, gazu, ciepła, a także wozy, wywozu śmie- śmieci. To jest wszystko to, co uderza w każdą polską rodzinę. Uderza w, we wszystkich Polaków. To trzeba natychmiast powstrzymać. Dwa słowa najpierw o żywności. Szanowni Państwo, oni mówią inflacja pięć procent. Panie premierze, koalicja, koalicjo rządząca, wyjdźcie do sklepu, zobaczcie, ile kosztują dzisiaj produkty, a ile kosztowały rok temu. W Biedronce koszyk tych samych produktów, sprawdzone, zweryfikowane, około dwadzieścia sześć procent wyżej. W Lidlu około dwadzieścia pięć procent wyżej niż w zeszłym roku. No naprawdę trzeba powiedzieć, że obecny premier potrafi bardzo dużo, ponieważ nawet w najtańszych sklepach pojawiła się gigantyczna drożyzna. I to jest ta prawdziwa drożyzna, która uderza w zwykłych ludzi. Ona uderza w emerytów, ona uderza w każdą polską rodzinę. Szanowni Państwo, chwalą się inflacją obniżoną, która tak naprawdę wcześniej, w czasach naszych rządów, była zjawiskiem zewnętrznym, zjawiskiem obiektywnym. Dzisiaj rząd ma wpływ na obniżenie niższych cen i tego nie robi. Wzywam zatem do natychmiastowego procedowania ustawy, którą złożyliśmy w Sejmie. Ustawy o obniżce vatu do zera na żywność. Można to zrobić. Myśmy to zrobili. Trzymaliśmy to do samego końca naszych rządów, a nawet jeszcze przedłużyliśmy o kolejne trzy miesiące i dopiero od kwietnia tego roku, kiedy jest ta koalicja drożyzny, to niestety ceny poszły drastycznie w górę.
Drugi obszar, który uderza Polaków z całą mocą, uderza jak ta fala powodziowa, to jest obszar drożyzny w energii, w obszarze cen energii, gazu, ciepła, ale także wywóz śmieci, usługi komunalne różnego rodzaju, czy po prostu woda. Woda w Warszawie, tutaj gdzie jesteśmy dzisiaj, blisko dwadzieścia procent w górę. Jakie to pięć procent, panie Tusk? Woda we Wrocławiu też dwadzieścia procent, a w Białymstoku to jeden z rekordzistów, czterdzieści dziewięć procent w górę. Tyle będą płacić mieszkańcy więcej za wodę. Podobne w niektórych miejscach w Polsce podwyżki dotyczą również i wywozu śmieci, i kanalizacji. I w szczególności miejmy też na uwadze, że od pierwszego stycznia ta koalicja, koalicja drożyzny, planuje kolejną podwyżkę cen energii o następne piętnaście procent. Kiedy Polacy wyjechali na wakacje latem, podnieśli cenę energii o ponad dwadzieścia procent. W niektórych miejscach rachunki ludzie otrzymują i one są nawet pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent wyższe. Ale średnio powiedzmy ponad dwadzieścia procent. Od pierwszego stycznia będzie to kolejne piętnaście procent. Dzisiaj czytamy, że Polacy płacą za energię na poziomie najwyższym na, w Europie, jednym z najwyższych na świecie. Takie są koszty braku działania ze strony rządów. Mówiłem o tych tarczach. Te tarcze muszą być szeroko zastosowane, dlatego myśmy przeprowadzili szeroką akcję <clears throat> zbiórki podpisów pod ustawą Stop podwyżkom cen energii. Ponad sto czterdzieści tysięcy osób się podpisało pod tą, pod tą ustawą. I co zrobił marszałek Hołownia? Włożył do swojej słynnej zamrażarki, do której ma tego nie być. W jaki sposób? Otóż skierował do komisji, komisja powołała podkomisję i podkomisja nic z tym kompletnie nie robi. Czy nie jest to de facto zamrażarka? Oczywiście, że jest. A więc mamy do czynienia z blokowaniem inicjatywy zwykłych ludzi. Oni się boją tego, co dotyczy po prostu losu zwykłego człowieka i nie chcą poprawy tego losu. Chyba wszyscy Polacy powinni się zwracać do obecnego premiera per drogi panie premierze. Taka jest drożyzna dzisiaj wszędzie. To jest drogi, bardzo drogi, bardzo dużo kosztujący polski premier. Szanowni Państwo, bo w momencie, kiedy portfele Polaków uderzane są w sposób niezwykle brutalny, ten rząd robi tak naprawdę minimalne tarcze osłonowe w porównaniu do tego, co my robiliśmy. Te tarcze, które wdrażaliśmy w sytuacji, jak inflacja putinowska uderzyła w gospodarstwa domowe.
A więc mamy do czynienia z naprawdę dramatyczną sytuacją. Jeszcze dwa słowa o tym, co się dzieje w Polsce południowo-zachodniej, bo stamtąd mam codziennie wiele relacji. Zamiast się fotografować w sytuacjach z jakichś domowych, niech pan pojedzie, panie premierze, tam na południe. Tam ludzie płaczą, tam ludzie są zrozpaczeni, tam tysiące ludzi nie ma dachu nad głową. Szpitale są nieodbudowane, szkoły nie są odremontowane. Oczekuję realnej, natychmiastowej pomocy. Nie dwa tysiące złotych, jak mówi Kierwiński. Co to jest? Kupa śmiechu. Oczekuję realnej pomocy natychmiastowej. Jak były poprzednie klęski, daleko większe niż ta, niestety takie były, działaliśmy w ciągu dni. W ciągu kilku dni Polacy otrzymywali pomoc. W postaci tarcz, w postaci obniżonego vatu na żywność, obniżonego vatu na energię, na gaz, na ciepło. Działaliśmy natychmiast. A tu dziura budżetowa rośnie, a działań realnych nie ma. Tak, tak, drogi pan premier, tak trzeba niestety zacząć kojarzyć tego człowieka, za którego czasów nawet ciepła woda w kranie niestety staje się luksusem, bo właśnie ceny wody i ceny wody ciepłej poszły dramatycznie do góry. A więc nawet ciepła woda w kranie staje się dzisiaj dobrem rzadkim, dobrem luksusowym z tego punktu widzenia. Podsumowując, szanowni państwo, niech ten rząd się natychmiast zabierze do roboty. Idzie zima, ludzie zaczynają cierpieć. Ten rząd nie dba o ludzi. Trzeba zadbać o zwykłą polską rodzinę, o, zwyk- o każdego człowieka, a nie ceny w najtańszych sklepach o dwadzieścia pięć procent do góry albo więcej, bo masło około trzydzieści procent do góry. Jabłka też powyżej dwudziestu procent w, do góry. I zamiast zadbać o każdego Polaka, wprowadzić tarcze osłonowe, obniżyć te podwyżki cen energii, które oni sami zarządzili, obniżyć te podwyżki wody, zablokować te podwyżki wody dla samorządów, to oni rozkręcają drożyznę, rozkręcają inflację, która brutalnie uderza w Polaków. Mówi się czasami tak pół żartem jeszcze z poprzedniego systemu, ale i w trzeciej Rzeczpospolitej tak bywało, że zima zaskoczyła drogowców. Idzie zima, zbliża się zima, za chwilę listopad, grudzień. Myślę, że ta zima też zaskoczy obecnie rządzących. Oby zaskoczyła ich negatywnie, bo to, co negatywne dla tej koalicji rządzącej, to będzie pozytywne dla wszystkich Polaków.